La la la, hejka widzowie, właśnie sobie dzisiaj pomyślałem, że dzisiaj sobie pojadę do kina, więc dobrze, więc, no dobra, więc garaż tutaj muszę, halo, muszę te, tutaj sobie zrobić tak. Dobra, garaż mam już zamknięty, tak, mam zamknięty, ten niebieski dom to mój, możecie mnie dodać do znajomych, Kuba ma i Krysto, może, no wiecie, dobra, nieważne. I teraz, czekajcie, jak to się robi, no. I teraz sobie jedziemy do kina, bo chciałem jechać, dobra, okej, no to jedźmy sobie do kina, a jeszcze może pojadę od razu do sklepu, no to dobra, no to pojadę już sobie od razu, okej, la la la, i właśnie jadę, o, o, nie, o, o, halo, co się stało? O nie, nie! Boże, ja prawie, ja zaraz, nie, ja zaraz normalnie się rozwalę, dobra, mam nadzieję, nie, nie, nie! Hej, halo, gdzie, gdzie nas teleportowało? Steleportowało nas do Among Usa. Ja już wiem, co się dzisiaj dzieje, bo dzisiaj się dzieje coś takiego, że no, że jak co każdą śmierć zmienia mi się gra. A ja, po co ja, ja umarłem? Ja nie wiem naprawdę, jak to się stało w tym Brookhaven. Jak to możliwe, że ja umarłem? Nie wiem, dobra, ale biegnijmy sobie. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije, bo zmienię wtedy grę. Dobra, okej. Jest już jakieś ciało. Hmm, jakiś niebieski umarł. Okej, i o co chodzi? Dobra, słucham was, o co chodzi? Mogę się dowiedzieć? Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Jakiś ten jest impostorem. Dobra. No mogę ci uwierzyć, niech ci będzie. Dobra. Gaming. Yy. Kurde, gdzie to jest? Nie wiem, dobra. <laughs> Nie wiem, losuję, losuję, byle. No, na, te, na tego dam. Wylosowałem i zobaczymy, czy będzie impostorem. Zobaczymy, na kogo wybiorą tak w ogóle. Akurat mój ulubiony kolor umarł. I uwaga, dali na jakiegoś takiego. Dobra, i uwaga, czy będzie impostorem? No, nie jest impostorem. Mhm. O, o, ktoś wyłączył światło. Więc mogą mnie w każdej i to w każdej chwili zabić, ale dobra. Mam nadzieję, że im się nie uda mnie zabić. Dobra, ja idę tu naprawić może światło. Dobra, okej i okej. Dobra. No, no i idę. Halo? Ty udajesz, że robisz ta taska? Y, coś się stało? Nie wiem, dobra. Okej, idę z... Aha, dobra, okej, co się stało?
I co? Kto to zginął? Skip vote, nie wiem. I uwaga! Wybrali na kogoś takiego. Hmm. Aha. Przegraliśmy. No to umarłem, o nie, coś się dzieje! Wow, steleportowało nas teraz do Stumble Guysa. Dobra, okej. I gramy teraz w rundę. No dobra. Ciekawe, jaka mapa będzie. Hmm. O, mapa jest jakaś taka. Mam nadzieję, że nie przegram. A w sumie w Stumble Guysa, ee, mogę sobie pograć. Tylko mam nadzieję, że nie przegram. Jestem teraz jakąś panią. Podobno jakaś epicka postać, ale słaba. Już mówiłem o, e, wszystko w poprzednim odcinku. Jak był ze Stumble Guysa, dobra, okej. O nie, o nie, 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 nie. Na to nie pozwolę. Ej, fajnie mi się gra tą panią, chyba częściej se będę grać. E, uhu, pani królewna, jeśli będę pierwszy. A nie, nie będę pierwszy, ale... A może pierwszy będę? Zobaczymy. O, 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 aha. Fajnie. Dobra, mam nadzieję, że mi się teraz uda jak najszybciej tu. Okej, tak. Aha, ale drugi byłem. To też nawet dobrze. Dobra, okej. Oni otwarli, ja tu oczywiście jestem, Kuba Michael. No i uwaga. Teraz będzie następna runda. Okay. I następna mapa to jest taka, o Boże, nienawidzę tej mapy. Ja na pewno przegram tą mapę. Dobra, okej, zaraz może będę przy mecie. Proszę, żebym zdążył. Proszę, o nie, chyba nie zdążę, nie zdążę. O nie, wywalają mnie. Dobra, zaraz, może mi się uda. Proszę, oby mi się udało, oby mi się udało. Proszę. Biegnę, dobra, tu biegnę, tak. O, o, <laughs> dostałem. Myślałem, że dostanę strzałą kulą. Dobra, okej, uda mi się dobiec. Dobra, nie, udało mi się. I teraz będzie ostatnia runda. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać. Ale wątpię, bo ostatnią rundę to ja w ogóle nie umiem wygrywać. Okej, dobra. I uwaga. Następna mapa. Teraz się losuje. O, taka. Aha. Hmm. Do mety. Nie, no tą mapę to ja nie umiem przejść nigdy. Okej, dobra. Boom, boom. Okej, boom. A może mi się uda. Zobaczymy.
O, o, o nie, spadłem. Nie no, już mi się na pewno teraz nie uda przez to spadnięcie. O, o, dobra, biegnie. Dawaj, może mi się uda. O nie, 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 tędy się nie da przejść. Nie, nie, no. Znowu strzała dostałem. Boże. No zaraz chyba wypadnę poza arenę. Dobra, uda mi się, uda mi się. O nie, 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 nie uda mi się, nie uda. Proszę. A tak bardzo chcę chociaż raz wygrać. O nie, coś się dzieje! Wow, wróciłem do Robloxa. Aha, moje auto teraz jest rozwalone, będę musieć jechać do naprawy. Ale chociaż się cieszę, że wróciłem do Robloxa, a teraz idę do kina, jej! Mam nadzieję, że będę miał fajny seans.